Witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się Natalia Wrzos, mam 20 lat, jestem z Oleśniczki. Obecnie studiuję na Uniwersytecie Wrocławskim. Jeśli chodzi o moją pasję do muzyki, to muzyka jest nieodłącznym elementem mojego życia, a głównie jest to śpiew. Moi rodzice opowiadali mi nieraz, że jak byłam małym dzieckiem, zasypiałam bardzo często przy muzyce poważnej, natomiast w dzień podskakiwałam do utworów Metalliki. To wszystko zaowocowało tym, że te dwa gatunki muzyczne syntezowały się w moim życiu artystycznym, stąd też idę w takim kierunku muzycznym. Jeśli chodzi o Dni Gminy, to jestem pewna, że wszyscy będą się bardzo dobrze bawić. Mój numer to 5 i serdecznie wszystkich zapraszam. Do zobaczenia.